Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pizzę. Pokażę może, jak to się robi. Z czym, że o, tu mamy taki zaczyn na pizzę. Zacząłem ją robić, ale uświadomiłem sobie, że może to sfilmuję. Jak się robi taki zaczyn na pizzę. Bierze się około łyżki drożdży. Może pokażę, jakie drożdże. Ja akurat użyłem właśnie takich drożdży. Drożdży babuni. Około łyżki stołowej takich drożdży. Do tego gdzieś około pół szklanki wody, może nawet niecałą szklankę wody, no i gdzieś pół szklanki mąki. Łyżka cukru. Dobrze wymieszać, postawić w ciepłym miejscu i mniej więcej wygląda konsystencja tak. Już taki wyrośnięty taki zaczyn, nie? Już za chwileczkę właśnie będę teraz robił ciasto. Co potrzebujemy do takiej pizzy? Do takiej pizzy, do takiego ciasta na pizzę, bo najpierw robimy ciasto, potrzebujemy gdzieś około 3 szklanek mąki. Ja to biorę i tak na oko. Także proszę się tu nie sugerować, że te szklanki nie są pełne. Dobra, mamy około... O, dam jeszcze trochę. Mąka, dobra. To <clears throat> jest typ 550 mąka. Teraz wbijamy to jajeczko. Jedną łyżkę soli. I może momencik, tutaj proszę czekać, damy jeszcze, no bo to mój syn pomaga mi nagrywać, dodamy może troszeczkę oregano do ciasta. Ciasto wtedy będzie już miało samo w sobie nawet już oregano. Oczywiście tego niewiele, bardziej tak do smaku, ale mi się wydaje, możemy też dodać jeszcze jakiejś bazylii, na przykład jak mamy bazylię. O, proszę, bazylia. Tutaj, synku, troszeczkę wyżej kamerę, żeby było widać, tak? To syn filmuje dzisiaj. No i dodajemy ten nasz zaczyn zrobiony właśnie troszeczkę mąki, troszeczkę drożdży i wsypujemy to wszystko razem. Teraz zaczynamy robić. Oczywiście może się nam jeszcze tu przydać mąka. Całą tą zawartość mieszamy. Będziemy może potrzebowali nawet jeszcze troszeczkę mąki, żeby podsypać. I czekamy. Najpierw wyrabiamy ciasto. Jak będzie nam za gęste, będziemy stosunkowo dolewać wodę. Ciasto musi być w miarę dosyć gęste.
Ja akurat potem, momencik, najpierw dolejemy troszeczkę wody. W tym zaczynie już troszeczkę wody jest, także jak mamy w zaczynie dużo wody, no to już nie musimy potem dodawać, nie? Wszystko uzależnione jest. Łącznie razem na takie ciasto wychodzi około, no strzelam pi razy drzwi, wychodzi około szklanki wody. Zastopuj. Musiałem jeszcze podsypać mąką, bo trochę ciasto mi się kleiło do rąk. O, to zresztą tak jak tutaj widać. No i tak sobie spokojnie w tej mące wyrabiamy to nasze ciasto. Możemy sobie, o. Dzisiaj mój syn przejął rolę nadwornego kamerzysty. Samemu trudno było mi jednocześnie robić ciasto i filmować. No ale miejmy nadzieję, że będzie pizza dobra. To się zresztą okaże. Dziś będę musiał zrobić dwie blachy, bo przyjeżdża do nas jeszcze jakaś koleżanka mojej żony. No, ja, syn, moja żona, drugi syn. No to tak troszeczkę tego będzie, a pizzy nie może zabraknąć. Lepiej, żeby zostało. Można jeszcze potem nawet ją odgrzać, nic się nie stanie. W mikrofali lub też w piekarniku. W mikrofali to warto wtedy ją lekko zwilżyć wodą, bo ona wtedy paruje. Jeszcze sobie wytrzemy rączki. Wycieramy rączki i wyrabiamy dalej ciasto. Może nie wychodzi to tak profesjonalnie, jak robią to w pizzerniach, ale ja nie pracuję w pizzerni. Ja robię pizzę domową. Dobra. Teraz pizza za chwilę. To ciasto weźmiemy, ulepimy taką kuleczkę na talerz i wsadzimy do piekarni, do lodówki, przepraszam. I w tej lodówce sobie tak poleży z pół godziny co najmniej. Z ciekawostek ktoś powie, no tak, w cieple wyrośnie lepiej. I tak i nie. W lodówce zauważyłem, że jak w lodówce sobie leży, to ciasto jest troszeczkę inne, bardziej takie chrupkie. I no jest smaczniejsze, nie? Dobra. Mamy takie ciasto, kuleczkę i tą kuleczkę sobie jeszcze tutaj weźmiemy talerz. Filmuj, synu, filmuj. Talerz. Podsypujemy troszeczkę mąką i proszę, wkładamy do lodówki.
Pauza. Dobrze, proszę Państwa, już mamy zrobione tak. Kiełbaska, cebulka, ser. Robimy teraz sos na ciasto. Troszeczkę oliwy. Bierzemy jakąś łyżeczkę. Mniejszą łyżeczkę. Tam się nie mieści. Koncentratu. Koncentratu dajemy tak z 2-3 łyżeczki. Nie za dużo. Tyle. Dobrze, łyżka może śmietany. Proszę Państwa, to jest moja nowość. Ze śmietaną sos. Rewelacja. Po prostu rewelacja na Bałtyku. Co możemy jeszcze dodać? Możemy dodać jeszcze do tego sosu troszeczkę czosnku. Oczywiście oregano to podstawa. Oregano nam tutaj nie żałujmy. Mój syn kręci. I co jeszcze jest ważne, proszę Państwa, troszeczkę wody. Sos ma być gęsty, nie ma być rzadki. No i tutaj postanowiłem troszeczkę zaeksperymentować, troszeczkę pieprzu kolorowego. Naprawdę tutaj ostatnich moich kilka dań, jak robiłem, naprawdę jest całkiem niezłe z tym pieprzem. Pieprzu jest nie potrzeba wcale dużo, daje niesamowity wprost aromat. Wsypujemy i mieszamy nasz sos do pizzy. Trzeba wymieszać, żeby miał jednolitą konsystencję. Możemy jeszcze troszeczkę, bo widzę, że dodać trochę koncentratu. Cisza na planie. I mieszamy. Mieszamy. Dobrze. Mi się ładnie wymieszać sosik. Za chwileczkę pokażę, jak wyrosło ciasto i zaraz będę wyrabiał ciasto. To ciasto przyleżało około 40 minut w lodówce. Proszę zobaczyć. Pamiętacie, jakie była malutkie kuleczka? Jak ładnie urosło? Zaraz będę wyrabiał go właśnie w taki nietypowy sposób, ale to za chwilę. Tylko zrobię tutaj porządek. Ciasto będę wyrabiał już wyrośnięte na kaszce manny.
Ale ciemno tam.
I naprawdę te ciasto wychodzi nam całkowicie inne. Powiem tak, dla mnie rewelacja. Jakby nie było, proszę. Kaszka manna. Muszę zobaczyć, bo to mój syn filmuje. To będzie na takiej pizzy, na takiej dużej blaszce. Proszę zobaczyć. O, za chwileczkę. Dobra. Ciasto. I wyrabiamy.
Upadło.
Na tej kaszce mannie. Oczywiście możemy jeszcze przesypać od czasu do czasu kaszką, żeby ta kaszka manna nam tutaj wlazła do środka. Ciasto nam ładnie wyrośnie, zresztą zobaczymy.
Nagrywasz robiłeś tato?
Naciśnij pauzę. No, już mamy ciasto wyrobione. No i teraz przekładamy na naszą blaszkę. Jest trochę większe, ale to nic nie szkodzi. Dla lubiących na przykład dużą ilość sera możemy tutaj włożyć ser i ładnie zawinąć nam ten serek. Teraz jedziemy z koksem, proszę Państwa. Blacha była prędzej, blaszka była prędzej natłuszczona, wysypana właśnie też między innymi kaszką manną. Sos. Rozlewamy sos na całą pizzę. Nie stosuję dużo składników do pizzy z tego względu. Akurat u mnie w domu taką lubią. Nie zalecam dodawania dużo warzyw, gdyż zawierają dużo wody i wtedy zamiast dobrej, w miarę smacznej pizzy zrobi nam się po prostu zakalec, nie? A tu nie o to chodzi, żeby to był zakalec, tylko ma być pizza dobra. Dobra. Teraz bierzemy cebulę. Cebulę. Ja bardzo lubię cebulę. U mnie w domu też lubię cebulę. Cisza na planie, bo tu mam gości właśnie, już się niecierpliwią. Już są głodni.
Szymek. Szymuś nie.
I wysypujemy całą tą cebulę tutaj. Dobrze, jedziemy z koksem dalej.
Szymek nie, Szymek nie.
Wysypujemy kiełbaskę.
Powiedz mu coś tam.
Już sypujemy kiełbaskę. Najlepiej może być tutaj boczek wędzony, przegląd lodówki, tak naprawdę rzecz biorąc, im więcej rodzajów wędlin, tym lepiej, salami i całą resztę. Rozprowadzamy to w miarę równomiernie, żeby było na tym. Proszę zobaczyć. Mój syn filmuje cały czas. I teraz wysypujemy ser. Może być ser w plastrach, może być tarty. Ja akurat tutaj kupiłem taką końcówki serowe właśnie ode mnie z zaprzyjaźnionego sklepu, zawsze mi odkładają. I tak naprawdę to już jest wszystko. Co dalej? Synku, zejdź. Filmujesz? Dobra, filmuj, daj. Wkładamy to wszystko do piekarnika. Termoobieg, temperatura 200 stopni. Ach. W moim przypadku mojego piekarnika czas 21 minut. To wszystko. 30 sekund temu wyciągnięta pizza z piekarnika. Ja może pokażę, jak ona wygląda.
Sekundy temu.
Tam jest Marian?
Nie widziałam Mariana.
Simon.
Może przykroję ją
Tam jest Marian?
w ten sposób.
To jest najlepsze na ziemi. Dziękuję, lepsza w pizzę.
Gdzie? Gdzie mama?
Dobra.
Moment.
Nie ma? W pracy?
Chcę pokazać, jakie wyszło ciasto.
A kto tu jest?
O, ho, ho, ho. Sztywne, chrupkie.
Gdzie? Tam. No kto tam jest?
Na mnie, synu.
Jak nie ma?
Smacznego.
No jest. Gdzie? Tam?
Naciśnij OK.